Puszczasz się. No już śpiewaj.
No śpiewaj, śpiewaj, Niezniszczalny Plemnik.
Ej, ale ja mam inny tekst!
Słowa. Daj mu słowa.
Ej!
No weź, dawaj. To inne, inne.
Alu, się puszczasz?
Dajcie mi słowa!
Daj mu słowa.
No zaraz będziesz, dajesz.
Jak mi słowa dacie, to zaśpiewam, chyba jasne, kurwa, co nie?
No już daję.
<laughs>
Nie będziesz super VIPa, mi się.
Masz kurwa słowa i cisza, co nie?
On ma 10 lat, ej, deal. Serio.
12!
Nie pyskaj tam.
Ale...
No to
Lol.
Nie no, szacun.
No dawaj.
Ej, ale ja nie mam ukończonych 18 lat, a piszę, że mam dać tak albo nie.
Masz tak dać.
Tak, tak.
Ale nie, bo mi SMS-a pewnie mamie przyślą i dostanę wpierdol.
Żaden SMS nie przyjdzie.
<laughs> Dobra, dawaj, zaśpiewaj blondyneczkę.
Ej, ale jakby sąsiad usłyszy, no to będę miał przesrane.
Nie usłyszy, nie bój się.
No wariat, no.
Nie usłyszy, ej, spokojnie, luzik.
To czekaj, zamknę sobie drzwi w pokoju, okej?
Co z sąsiadem mieszka?
Nie, listonosz czasami przychodzi.
Ola tańczy dla mnie, weź, albo Bałkanicę.
Zaraz.
No to co mam śpiewać, no!
Masz już? Masz te słowa, które ci dałem?
Bałkanicę.
Tak!
Tak to się bał śpiewać, a teraz od razu chce, pierwszy.
Teraz cisza, kurwa.
Ale, ej, ale mnie sąsiad usłyszy!
A ty
Śpiewaj, Bałkanicę, śpiewaj, śpiewaj, dawaj.
On tak
Albo tylko, albo weź tego, albo weź śpiewaj.
Nie wiem, co mam śpiewać.
Straciłaś notę nocą. Dobra, teraz cicho.
Dobra, cisza, pedały!
pyta. <laughs>
Ta się chuj wie z kim gdzie i się przez cały kurwa dzień. I przyznasz mi, wciąż bolec ci się śni. I przyznasz kurwa nie. I przyznam, że kiedyś martwiłem się. Dziś już nie. Dziś to doli mnie. Więc rób co chcesz, do japy chcesz to bierz. I nie skarż się, bo dziś to jebie mnie.
To kurwa teraz powiesz na to, kurwo, dziwko, pizdo, szmato, chuj ci jęzo, chuj ci za to w dupę twą i co teraz powiesz na to, kurwo, dziwko, pizdo, szmato, chuj ci jęzo, chuj ci dupą. Dobra, znaków ktoś ci odbrał, rób, nie mówi, bo wali mnie ktoś liście sukurwnie. Już nie znam, więc nie wszystko wali mnie. Więc rób co chcesz, chcesz odbyć sobie. I daj mi spać, bo nie chcę już cię znać. Mam ciebie dość, więc nie rób mi na złość. I odjeb się, i odjeb wreszcie się.
Głośniej.
Teraz powiesz na to, kurwo, dziwko, pizdo, szmato. Chuj ci jęzo, chuj ci na to, dupę twą. I co teraz powiesz na to, kurwo, dziwko, jęzo, szmato. Chuj ci dupę twą. I co teraz powiesz na to, kurwo, dziwko, pizdo, szmato. Chuj ci jęzo, chuj ci za to, to dupę twą, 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 dupę twą.
Brawo!
Brawo, brawo!
A kto to śpiewał w ogóle?
Klaskamy, wszyscy klaskamy!
To.
Klaskamy, jej, plemnik!
Alu, Alu!
No.
Ale się nie spisałeś.
Mordę.
Dawaj jeszcze zaśpiewaj Bałkanicę nam. Weź.
Okej, dla was wszystko, koledzy.
O, to jest jeszcze...
Dla was wszystko.
Ej, ale to jest jeszcze dziewczyna, ziomuś.
Teraz ja ją puszczam, a reszta siedzi cicho.
Fajnych masz kolegów. Dobra.
No śpiewaj, śpiewaj, dawaj, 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 Bałkanicę.
Dobra.
Będzie pompa.
No czekaj, nie leci. Aha. Ej, ale no ja nie wiedziałem kiedy. Co za kurwa cioty. Ej, no ale ja nie wiedziałem kiedy.
W parkiecie będzie.
No śpiewaj, śpiewaj, dasz radę, dawaj, jeszcze raz.
No to kurwa, to jak, ej? No to kurwa, śpiewasz?
Dawaj od początku.
Ej, no ale ja nie wiem
No dawaj, jeszcze raz.
Grajmy z tym.
kiedy.
Jeszcze raz! Dostajesz pionę normalnie. Dawaj, jeszcze raz.
Ej, no ale... Ej, no.
Dostaniesz VIPa na tydzień na Jailu. Dawaj, śpiewaj.
Ej, ale nie wiem kiedy.
Teraz będzie zaraz. Cicho, cicho wszyscy.
Teraz.
Bałkańska w żyłach płynie krew, kobiety... Zasad... Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu łam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Hopa, muzyka. Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina z ban. Potem ruszamy razem w tan. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu w nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu w nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Orkiestra nie ma sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również mi. Znów na parkiecie będzie dym. Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina z ban. I znów ruszamy razem w tan.
I wszyscy teraz doping.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc.
Jeszcze raz.
Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu w nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc.
Brawo!
Brawo!
Jeszcze raz możesz.
Słuchajcie.
Brawo, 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 brawo!
To u mnie to sąsiad usłyszy przecież.
Jak to?
Albo na